Pochowaj przeszłość, ale zachowaj lekcje. Mężczyzna bez pieniędzy jest kochany tylko przez matkę. Jeśli gonisz dwaj króliki, nie złapiesz ani jednego. Mężczyzna zakochuje się oczami, kobieta uszami. Lekcje z życia będą się powtarzać, aż się ich nauczysz. Im więcej pokazujesz swoje prawdziwe uczucia, tym więcej ludzie znajdują sposoby, aby cię skrzywdzić. Jeśli chcesz zniszczyć naród, zniszcz myślenie jego młodzieży. Jestem odpowiedzialny za to, co mówię, a nie za to, co rozumiesz. Nie trzeba wielu słów, aby mówić prawdę. Słabość wroga daje nam siłę. Czasami największy przestępcy piszą prawo. Ludzie wznawniają twoją przeszłość tylko wtedy, gdy są zastraszeni twoją teraźniejszością. Akceptuj ludzi takimi, jacy są, ale umieszczaj ludzi tam, gdzie im się należy. Wiedza bez praktyki jest bezużyteczna. Praktyka bez wiedzy jest niebezpieczna. Wąż zmienia skórę, ale nie naturę. Jeśli masz dobrego przyjaciela, nie potrzebujesz lustra. Cisza to prawdziwy przyjaciel, który nigdy nie zdradza. Studiuj przeszłość, jeśli chcesz zdefiniować przyszłość. Człowiek, który zadaje pytanie, jest głupcem na minutę. Człowiek, który nie pyta, jest głupcem przez całe życie. Jeśli nienawidzisz osoby, to zostaniesz przez nią pokonany. Życie jest pełne pytań. Idioci są pełni odpowiedzi. Zła towarzystwo psuje dobry charakter. Nie jesteś odpowiedzialny za wersję siebie, która istnieje w umyśle innych ludzi. Kochaj siebie na tyle, aby nigdy nie obniżać swoich standardów dla nikogo. Ludzie, którzy ukrywają swoje uczucia, zwykle dbają najbardziej. Gdy wątpisz w swoją moc, dajesz moc swojej wątpliwości. Szczęście znajduje się, gdy przestajesz porównywać się do innych ludzi. Bądź tak pozytywny, że negatywni ludzie nie chcą być w twoim pobliżu. Mądry człowiek powiedział, nie mści się. Zgniłe owoce spadną same. Gdy chcesz pomóc ludziom, mówisz im prawdę. Gdy chcesz pomóc sobie, powiedz im to, co chcą słyszeć. Obiecaj sobie być tak silnym, że nic nie zaburzy twojego spokoju umysłu. Nie spotykamy ludzi przypadkiem. Są przeznaczeni, aby przekroczyć naszą ścieżkę z powodu. Możesz wygrać tylko wtedy, gdy twój umysł jest silniejszy niż twoje emocje. Osoba, która próbuje podróżować dwiema drogami jednocześnie, nigdzie się nie dostanie. Zapomnij o krzywdach. Nigdy nie zapomnij miłości. Jeśli jesteś przygnębiony, żyjesz przeszłością. Jeśli jesteś niespokojny, żyjesz przyszłością. Jeśli masz pokój, żyjesz teraźniejszością. Człowiek, który porusza górę, zaczyna od noszenia małych kamieni. Szanuj siebie, a inni będą cię szanować. Życie, na które narzekasz, jest wciąż zbudowane przez twoje wybory. Nie osądzaj swojego sąsiada, dopóki nie przejdziesz dwa księżyce w jego mokasyna. Poszukiwaj mądrości, a nie wiedzy. Wiedza to przeszłość. Mądrość to przyszłość. Słuchaj, inaczej twój język sprawi, że zostaniesz głuchy. Czas mówi tylko jednym językiem. Jeśli ceniasz mnie dzisiaj, będę cię cenić jutro. Milion rzeczy może cię powalić. Znajdź jeden powód, aby cię podnieść. Przestań myśleć o tym, co myślą o tobie. Jeśli plan nie działa, zmień plan, ale nigdy nie zmieniaj celu. Jeśli nie podejmiesz ryzyka, nie możesz stworzyć przyszłości. Nie zapomnij swoich złych dni, ponieważ pomoże ci to osiągnąć swoje marzenia. Jeśli wołasz Boga o pomoc i nic nie słyszysz, zawsze pamiętaj, że nauczyciele są milczący podczas twojego egzaminu.
Bez względu na to, jak wysoko lata ptak, musi schodzić w dół po jedzenie. Nie stań w niebezpiecznym miejscu, mając nadzieję, że nie zostaniesz trafiony. Nasze życie zaczyna się kończyć w dzień. Uchodzimy w milczeniu rzeczy, które się liczą. Śmierć przychodzi w wielu formach, ale forma miłości jest zaskakująca. Jeśli nie masz wielu przyjaciół, oznacza to, że masz wiele doświadczenia życiowego. 90% niepowodzeń zdarza się ludziom, którzy mają zwyczaj robienia wymówek. Kto potrafi być cierpliwy, może dostać to, czego chce. Ci, którzy czują ból ludzi, nigdy nie stają się przyczyną bólu innych. Możesz poznać charakter i zachowanie osoby po jej oczach. Jeśli chcesz zobaczyć swoją przyszłość, spójrz na to, co robisz w tej chwili. Złota klatka wygląda bogato, ale to wciąż klatka. Okazywanie swoich emocji kobiecie jest jak krwawienie obok rekina. Jedynym sposobem, aby zobaczyć prawdziwy charakter kogoś, jest danie mu wolności, aby robił dokładnie to, co chce robić. Nasze przyjemności są płytkie. Nasze smutki są głębokie. Ptak, który zostaje zjedzony, nie może latać z ptakiem, który jest głodny. Uczyń mojego wroga odważnym i silnym, aby jeśli zostanę pokonany, nie będę się wstydzić. Cała moc jest w tobie. Możesz robić wszystko i wszystko. Jeśli nie podejmiesz ryzyka, nie możesz stworzyć przyszłości. Czasami musisz przestać obserwować ludzi w rzeczywistym życiu. Nigdy nie trać nadziei. Jutro może być dniem, na który czekałeś. Bez względu na to, jak długo podróżowałeś w złym kierunku, zawsze możesz się odwrócić. Nikt nigdy nie jest zbyt zajęty. Po prostu nie jesteś wystarczająco ważny. Najlepszą zemstą jest brak zemsty. Goi się, idź dalej i nie stań się jak ci, którzy cię skrzywdzili. Czasami nie musisz nic mówić. Cisza mówi wszystko. Licz swoje błogosławieństwa zamiast swoich problemów. Nie narzekaj na śnieg na dachu sąsiada, gdy próg twojego własnego domu jest brudny. Bardziej wstydliwe jest nieufanie naszych przyjaciół niż być przez nich oszukanym. Nowe początki są często maskowane jako bolesne końce. Wielki człowiek jest dla siebie surowy. Mały człowiek jest surowy dla innych. Żadna droga nie jest zbyt długa w towarzystwie przyjaciela. Wszystko jest wewnątrz. Nie szukaj nic poza sobą. Żaba w studni nic nie wie o oceanie. To, co uzyskano łatwo, można łatwo stracić. Z każdego doświadczenia uczysz się czegoś nowego. Mów mało, słuchaj dużo, myśl głębokie, osądzaj powoli. Problemy są częścią życia, a stawienie im czoła z uśmiechem jest sztuką życia. Jedność to siła, ale 100 owiec nie może zabić lwa. Moc pochodzi z wewnątrz. Każda osoba może być całkowicie sobą tylko wtedy, gdy jest sama. Nie udawaj, że jesteś tym, czym nie jesteś. Nie odmów być tym, czym jesteś. Ludzie wyglądają inaczej, gdy przestajesz o nich dbać. Bądź szczęśliwy przed swoimi nienawidnikami. To ich zabija. Czasami to nie ludzie się zmieniają, to maska spada. Inteligentny człowiek nigdy nie mówi czterech rzeczy o sobie. Nigdy nie mówi, że wszystko zna z góry. Mądry człowiek nigdy nie mówi, że zadanie jest niemożliwe. Nigdy nie mówi, nie potrzebuję czyjejś pomocy. Mądry człowiek nigdy się nie boi przyznać swojego błędu i nigdy nie mówi, że to nie moja wina. Najczęstszą przyczyną stresu dziś jest radzenie sobie z idiotami.